Witam serdecznie ze studia telewizyjnego Wojewódzkiego Domu Kultury. Jest dzisiaj z nami niecodzienny gość, gospodarz województwa świętokrzyskiego, marszałek pan Adam Jarubas. Dzień dobry, panie marszałku.
Dzień dobry, witam.
Panie marszałku, kończy się realizacja kilku dużych wojewódzkich projektów. Jednym z nich jest projekt Wojewódzkiego Domu Kultury. Studio, w którym właśnie siedzimy, jest elementem tegoż projektu. Proszę powiedzieć, czy województwo świętokrzyskie pana zdaniem ma szansę na zerwanie ze stereotypem krainy scyzoryków?
Ja mam nadzieję, że ten stereotyp już niedługo nie będzie aktualny. On rzeczywiście gdzieś pokutuje, ale między innymi za sprawą takich projektów jak modernizacja W D K w kierunku pełnienia funkcji nowoczesnego Centrum Kultury z infrastrukturą multimedialną, ze studiem telewizyjnym, najnowocześniejszym w regionie, powoduje, że nasz region będzie kojarzony nie tylko z jakimś rezerwatem, z piękną przyrodą, ale również z nowoczesną infrastrukturą techniczną, społeczną, ze sprawnie zorganizowanym społeczeństwem obywatelskim.
A jakie projekty sprawiają, że rzeczywiście jest na to szansa? Bo wspomniał Pan o nowoczesnych, infrastrukturalnych projektach, czyli raczej w tym kierunku powinniśmy podążać.
Niewątpliwie mamy duże zaniedbania czy zapóźnienia w dziedzinie infrastruktury każdego rodzaju, tej podstawowej, komunikacyjnej, społecznej, obiektów edukacyjnych, sportowych. Mamy nadzieję, że ta nowa perspektywa finansowania unijnego zaskutkuje tym, że powstanie wiele instytucji, miejsc, w tym również domów kultury, które we współpracy z Wojewódzkim Dom, Domem Kultury będą oferować najwyższej jakości produkt kulturalny, turystyczny.
No właśnie, czy wobec powyższego środowiska na przykład kulturalne powinny się jednoczyć w celu wykreowania nowego wizerunku kultury czy wydarzenia kulturalnego?
Niewątpliwie taka współpraca jest bardzo potrzebna. Ja upatruję bardzo dużą rolę właśnie dla Wojewódzkiego Domu Kultury, który jest dzisiaj wyposażony w niezbędne instrumentarium. Powinien skupiać środowiska twórcze, kulturalne, organizować różnego rodzaju seminaria, konferencje dla tych lokalnych domów kultury, pomagać im w, w pisaniu projektów, nauczeniu takiego myślenia projektowego. I niewątpliwie będzie nas stać, już dzisiaj nas stać na fajne propozycje kulturalne, ale myślę, że ta współpraca zaskutkuje jeszcze wieloma ciekawymi projektami.
I ja w imieniu Wojewódzkiego Domu Kultury składam deklarację, że rzeczywiście tak będzie. A proszę powiedzieć, czy Zarząd Województwa Świętokrzyskiego będzie pomagał i jak w tworzeniu właśnie takich projektów?
Tak, niewątpliwie Mamy świadomość, że potrzeb jest bardzo, bardzo wiele. I też tę świadomość, że nie wszystko mogą zabezpieczyć instytucje. Bardzo wiele zależy od stworzenia swego rodzaju kultury samoorganizacji lokalnych środowisk, tworzenia stowarzyszeń działających w obszarze kultury. Mamy wspaniałe przykłady. Ja mogę podać przykład z mojej gminy, gdzie mieszkam. Dzisiaj funkcjonuje na terenie gminy Bodzęty Teatr pod Lnianym Niebem w Dąbrowie Górnej, który wystawia przedstawienia w Warszawie, w Krakowie, jest bardzo ciepło odbierany. Niewątpliwie od aktywności takich pasjonatów, ludzi pozytywnie zakręconych zależy postrzeganie województwa i to, w jakim kierunku właśnie te projekty będą tworzone, po to, aby żyło się ciekawiej w naszym regionie, żebyśmy mogli na zewnątrz prezentować takiej wysokiej jakości produkty.
A proszę powiedzieć, jak Pan ocenia wobec powyższego ym, zaangażowanie mieszkańców województwa w uatrakcyjnienie oferty kulturalnej?
Powstaje bardzo dużo stowarzyszeń, które narzekają na brak funduszy. My na dzisiaj mamy pewne ograniczenia w bezpośrednim finansowaniu małych przedsięwzięć kulturalnych, jak jakiś festiwal, czy, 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 czy chociażby nakręcenie filmu o danym regionie. Mamy ponad dwieście tysięcy złotych na takie małe, małe granty. Wniosków wpływa na kilkakrotnie większą kwotę. Natomiast właśnie lokalne grupy działania, które powstały w ramach programu LEADER, tworzą ciekawe strategie rozwoju swoich małych ojczyzn i tam uwypuklają właśnie kwestie dziedzictwa kulturowego, promocji turystycznej tych regionów. Ja obiecuję sobie po ich aktywności bardzo wiele i będziemy takie inicjatywy może z roku na rok coraz bardziej znacząco wspierać.
Mhm, czyli rozumiem, że tutaj tak ważne jest to jednoczenie się środowisk, prawda, żeby wykreować nowy, atrakcyjny, interesujący produkt.
Tak, ja wiele obiecuję sobie po waszym portalu, po waszej działalności właśnie integrującej, gdzie będzie sobie można zajrzeć do internetu, porównać, jak funkcjonują inni, podebrać dobre wzorce i wszyscy będziemy się wzajem wspierać.
I kolejna deklaracja, nie zawiedziemy, panie marszałku. A proszę powiedzieć, czy ma pan jakieś sugestie dla ludzi, którzy no, nie mają pomysłu albo nie wiedzą, dokąd się udać, ale chcieliby coś zrobić dla kultury czy dla promocji naszego regionu?
Niewątpliwie zarówno Wojewódzki Dom Kultury, jak i Departament Kultury, Promocji, Edukacji, Turystyki i Sportu Służy pomocą. Chętnych możemy ukierunkować na pisanie projektów. Zacząć można od rzeczy bardzo niewielkich, od małych projektów, tam zdobyć doświadczenia i po roku, dwóch takich małych kroków można realizować bardzo ciekawe projekty. My będziemy służyć pomocą w możliwie szerokim zakresie.
Bardzo dziękuję. Panie Marszałku, wobec powyższego bardzo Pana proszę o oficjalne zainaugurowanie działalności Portalu Informacji Kulturalnej Województwa Świętokrzyskiego.
Bardzo mi miło, że dzisiaj w tak uroczysty sposób rozpoczynamy już praktyczną realizację projektu funkcjonowania portalu informacji kulturalnej w regionie. Mam nadzieję, że ten portal będzie Państwu służył, będzie miejscem, gdzie wszelkie informacje o tym, co w kulturze w regionie się dzieje, będzie można znaleźć. Zachęcam do odwiedzania stron internetowych portalu, do oglądania naszej telewizji. I ja sądzę, że za parę lat będziemy już zupełnie w innym miejscu i będziemy liderem w dziedzinie promocji kultury i turystyki nie tylko w kraju, ale w Europie.
Bardzo dziękuję. Mam nadzieję, że słowa Pana Marszałka ukażą się w jeszcze. Naszym i Państwa gościem był Pan Adam Jarubas, marszałek województwa świętokrzyskiego. Bardzo dziękuję.
Dziękuję bardzo.
Teraz sobie chwileczkę posiedzimy. Mam nadzieję, że kamera już nas
Mhm.